Mm. If you got nothing yet against your name, mm, don't shake.
Mamy dzisiaj kręcone włosy, e, bardzo piękne, którym potrzeba e, odświeżenia i nadania im lekkiej, można powiedzieć, świeżości. Mamy wiosnę, mamy lato e, już wkrótce, także potrzebujemy czegoś świeżego, czegoś fajnego. I dzisiejsza inspiracja to właśnie znaleźliśmy sobie na Pinterestie, właśnie mamy to oto taką fryzurę. Zauważ, tutaj właśnie jest grzywka. Mamy tutaj e, też właśnie kręcone włosy, dokładnie takie jak ma nasza modelka. Chodź zobacz, sprawdź, jak one wyglądają, jaki tutaj mamy materiał. Proszę Cię, trzymaj sobie głowę prosto. Zobacz. Widać, widać, że włosy mamy właśnie kręcone, które w tym momencie też, jak nam już e, powiedziała nasza klientka, nasza modelka, że ona te włosy e, prostuje. Przez co mamy też taką tendencję, że ten włos nam się puszy. Zobacz sobie je dookoła. A dzisiaj bym chciał właśnie wydobyć z tych włosów właśnie skręt, pokazać właśnie, że można nosić te włosy bez prostowania, ponieważ myślę, że wiele z Was, wiele z Was, czy wiele naszych klientek ma pewnego rodzaju problem właśnie z tym, że mają piękne kręcone włosy, a właśnie je prostują, bo, bo, ponieważ nie potrafią sobie z nimi jakby poradzić, a my fryzjerzy też jakby nie mamy takiej wiedzy, żeby im w tym pomóc. A dzisiaj można to po prostu zrobić. Mamy, mamy OMO, e, mamy wszystkie włosomaniaczki, które bardzo pomagają e, kręconym włosom. A dodatkowo my możemy też właśnie wspomóc to poprzez fajne cięcie i żeby sprawić, żeby te, żeby właśnie, żeby właśnie nasza klientka, nasza modelka, nasza klientka mogła właśnie cieszyć się swoimi naturalnymi włosami. Tak? Więc taki mam dzisiaj cel, czyli chciałbym udowodnić i pokazać, że tutaj można właśnie nosić fajną, fajną fryzurę. Zobacz też, że mamy tutaj grzywkę, znaczy ona jest w tym momencie trochę odrośnięta. Ona nie była nigdy taka krótka, jak ja planuję zrobić. Chociaż też nie planuję jej jakoś bardzo krótkiej. Ale w każdym razie widać, że tutaj świetnie, ale to świetnie będzie nam pasować. Więc całkowicie będę chciał się zainspirować tym, tą fryzurą ze zdjęcia i właśnie to zrobimy. Także nie przedłużając, bo i tak za dużo powiedziałem, idę myć, robię podział i lecimy z tematem.
Jak widzisz, żeby wykonać ten oto podział, zacząłem sobie od tradycyjnego podziału, czyli na cztery podstawowe sekcje, dzięki czemu dużo łatwiej jest mi stworzyć inny podział na właśnie tych czterech podstawowych sekcjach. I mam w tym momencie właśnie sekcję korony, tak ją tutaj nazwijmy, choć zobacz, wybrałem ją sobie już później horyzontalnie, można powiedzieć od ucha do ucha na wysokości potylicy, czyli to jest nasza pierwsza tutaj najważniejsza sekcja. Mamy tutaj drugą sekcję właśnie poniżej, dwie sekcje z boku właśnie, czyli te podstawowe z podziału na cztery oraz też sekcję grzywki. Sekcja grzywki zostawimy sobie, myślę, na sam koniec, to będzie najpiękniejszy i najważniejszy dzisiejszy element, ponieważ tam będzie się najwięcej dziać. Eee, zacznę sobie od sekcji tutaj właśnie numer dwa, czyli naszej długości i nadam im tutaj lekkości. Także lecimy z tematem. Ostatnimi czasy moje ulubione nożyczki. Kione siedemset dziesięć R G model kapitalne, po prostu tną jak, ach nie wiem, jakbym ścinał na przykład awokado. Takie mięciutkie, dojrzałe. Rewelacyjnie się nimi pracuje i bardzo, ale to bardzo dobrze będę, sprawdzą mi się dzisiaj właśnie przy tej oto tutaj fryzurze. Dobra, super. Minimalnie sobie pochyl głowę na dół. Ok, może jeszcze trochę. Pochylę sobie tą głowę dlatego, żeby było mi wygodniej pracować i też, żebym miał większą czystość pracy, e, zwłaszcza w tej sekcji. Zależy nam na tym, żeby zachować długość tutaj włosów, które tutaj mam, ale też dodać im odrobinę lekkości. Także z pochyloną głową, jeszcze może minimalnie, będę pracował e, dziewięćdziesiąt stopni, zwłaszcza teraz można powiedzieć w tym, w tym punkcie, który tutaj mam. Czyli mamy tutaj płaszczyznę i względem tej płaszczyzny dziewięćdziesiąt stopni, przy czym zauważ, że głowa właśnie jest pochylona. Długość mi wypada i dobrze. Nie wiem, czy widzisz z tamtej strony e, długość też, którą chcę ściąć. Także chyba będzie lepiej, jak przejdziesz na tą stronę, ponieważ ja będę stał cały czas w ten sposób. O, dokładnie tak. Zauważ, co tutaj się dzieje, że tutaj mi się tworzy, to jest długość. Ta długość mi zaczyna wypadać. Tak? To jest element długości, którym on mi zaczyna wypadać w momencie, w którym ja sobie przeczesuję wszystkie te włosy. Także w momencie, w którym zaczynają mi wypadać te włosy, to ja się zatrzymuję i nadaję lekkości właśnie tym tutaj włosom. Dochodzi tutaj właśnie do cieniowania, cieniowania długości. Fajnie. To nam da właśnie takiej odrobinę lekkości w tych, w tych partiach tutaj włosów. I teraz będę przechodził sobie dookoła głowy pasmem pamięci podróżującym.
Tak, żeby spotkać się na środku. Na środku dwóch sekcji separacji kolejnych, które właśnie tworzymy. Czyli ja idę do, dookoła. Muszę sobie cały czas też kontrolować głowę, żebym miał ją w tym układzie, którym chcę. Jeszcze minimalnie pochyl. A teraz też będzie mi zdecydowanie łatwiej, bo już mamy pasmo pamięci. Tak? Widać pasmo pamięci włosów i możemy ścinać. O, fantastycznie. Mm, mega. Ale ścinają te nożyczki, po prostu uff, kosmos. Jeżeli jesteś na początku swojej drogi i nie masz jeszcze nożyczek, to kupuj te oto nożyczki. Zauważ też, że ja idę dookoła yy, głowy, czyli nie zatrzymuję się w jednym miejscu, tylko idę za kształtem głowy. Cały czas jakby utrzymując sobie dziewięćdziesiąt stopni do danej płaszczyzny, którą w danym momencie sobie właśnie tworzę. Ponieważ tutaj też przechodzę i również będę utrzymywał ten sam, ten sam kąt. Znikło mi pasmo pamięci, bo mam za szerokie pasmo włosów. I tutaj już je widzę. Ważne też tutaj jest przy tej technice, jak teraz strzygę, żeby strzyc od góry do dołu. Czyli kierunek mamy strzyżenia właśnie od góry do dołu. Dlaczego? Dlatego, ponieważ yy, gdybym zaczął od drugiej strony, od dołu, to mogę się narazić na, na skrócenie długości, a tak to cały czas mam i kontroluję sobie tą długość, która mi tam opada. Czyli mamy większą kontrolę nad strzyżeniem, jeżeli będziemy pracować w tym momencie właśnie od góry do dołu, nie na odwrót. I lewa strona jest zrobiona. Zauważ, że przez to, że przechodziliśmy dookoła głowy, przez to też, że tutaj nie mamy włosów, to nasza linia cięcia, która jest, jest delikatnie dłuższa, e, można powiedzieć, do środka, do przedziałka centralnego. Czyli tworzy nam się tak zwana delikatna fałka, przez to, że tutaj właśnie nie ma włosów, a my strzygliśmy dookoła głowy. Dokładnie to samo będziemy mieć z drugiej strony, tylko prosiłbym Cię, żebyś sobie trzymała głowę na dół. Okay? I z drugiej strony zrobię dokładnie to samo.
Jeżeli chodzi o wycieniowanie tej części włosów, to mam to zrobione. Zajmę się teraz od razu długością, czyli skoryguję sobie długość, którą tutaj mamy, tak żeby ją również odświeżyć. Także w tym momencie już nie muszę dzielić sobie włosów na poszczególne separacje, ponieważ właśnie je wycieniowałem, więc jakby nie ma tutaj potrzeby. Teraz potrzebuję tylko wszystkie włosy szczesać na dół, w ten oto sposób, chodź zobacz, i, i ostrzyć sobie długość, na jaką ja sobie w danym momencie właśnie życzę, jaką ja, ja długość sobie tutaj chcę. Więc ja tutaj bardziej chcę tylko zrobić strzyżenie odświeżające, czyli maksymalnie jakieś tutaj, myślę, dwa trzy centymetry, nawet w niektórych miejscach mniej, i pozbędę się tych właśnie delikatnych końcówek, które tutaj, jak widzisz, właśnie są. Przez to cieniowanie one jeszcze nie zostały ostrzyżone i teraz właśnie się tym zajmuję. Ale fajne jest to, że mogę po prostu wszystko naraz wziąć, nie muszę już tutaj dzielić, tylko i wyłącznie dlatego, że je sobie wcześniej wycieniowałem. I tutaj można powiedzieć, że robię strzyżenie równolegle do przedziałka, czyli jak widzisz, przedziałek jest zaokrąglony, ponieważ idzie za kształtem głowy. Tak samo ja dokładnie w ten sam sposób wyczesuję włosy i dokładnie w ten sam sposób strzygę długość. Rozpuszczam sekcję, e, jedną też jedną z, z ważniejszych sekcji tutaj w dzisiejszym strzyżeniu, ponieważ ta sekcja to jest sekcja, która będzie odpowiadać za lekkość tej fryzury, za może nie tak lekkość, za objętość tej fryzury. I tym teraz elementem muszę się zająć, ponieważ te włosy były, można powiedzieć, wszystkie jednej długości. A ja bym chciał im tutaj nadać lekkości, chciałbym, żeby te włosy się uniosły, tak żeby fantastycznie nam się tutaj ta fryzura kręciła i zyskała objętość. Także wybieram sobie pierwszą separację, e, zrobimy sobie pierwszą separację na środku, na przedziałku centralnym. Ok. Z drugiej strony to samo. I wezmę sobie też pasmo pamięci z poprzedniej sekcji. Czyli w tym momencie, jak widzisz, wybrałem sobie więcej włosów, ponieważ wybrałem je z dołu i wyciągnę sobie te włosy, żeby zobaczyć na razie, jak to wygląda. Tutaj zauważ, że to jest moja poprzednia sekcja, tak? No fajnie, bo jest białe tło na, na mnie, to to widać z tej perspektywy. Także tutaj jest, tutaj widać, że mamy właśnie naszą poprzednią sekcję, którą tam wcześniej cieniowaliśmy. I to będzie nasz wyznacznik naszej długości, naszego cieniowania reszty włosów. A całą tą sekcję, którą tutaj mam, to będę chciał właśnie ostrzyc dziewięćdziesiąt do kształtu głowy, czyli będę podążał za kształtem głowy, a punktem wyjściowym właśnie będzie sekcja e, poprzednia, e, a dokładniej właśnie pasmo pamięci z poprzedniej sekcji. Także teraz muszę stać z tej, z tej strony tak jak ja stoję. Wybieram sobie całe pasmo włosów Naciągam je dziewięćdziesiąt do kształtu głowy. Bardzo ważne jest to tutaj, żebym kontrolował nie tylko dziewięćdziesiąt, które ma tutaj wychodzić od kształtu głowy, ale również żebym kontrolował ruch na boki. Dlaczego? Ponieważ ja muszę to sobie ostrzyc dookoła głowy. Jeżeli ja sobie nie skontroluję dobrze i przesunę sobie pasmo włosy na przykład w stronę ciebie, no to w tym momencie zacznę skracać sobie długość po prawej stronie, co finalnie spowoduje, że całe strzyżenie z prawej strony będzie krótsze. Dlatego bardzo ważne jest to, że nie tyle trzeba kontrolować dziewięćdziesiąt do kształtu właśnie głowy, przynajmniej w chory, tak jak teraz mogę powiedzieć, bardziej w, no z tej perspektywy mojej tutaj, to jeszcze też właśnie na boki, czyli to jest mega, ale to mega istotne. Tutaj pomocne jest właśnie lustro, warto jest sobie zobaczyć, można zobaczyć do lustra, czy aby na pewno trzymam dobrze dłonie i jakby to jest bardzo, ale to bardzo istotne. Także wyczesuję sobie pierwsze pasmo, długość mam tutaj i zaczynam. Co jest też mega jeszcze ważne i bardzo, ale to bardzo istotne, tych włosów, które mam u góry, nie ścinam, ponieważ jak widzisz, te włosy tutaj są luźne. To, co ja trzymam, to tak naprawdę są tylko i wyłącznie te włosy i, i tylko do nich mogę maksymalnie sobie ściąć. Także nie mogę też ściąć włosów, które są wyżej, także lepiej jest delikatnie po prostu przyciąć. Do, można powiedzieć do zgięcia palca. I teraz bardzo ważne jest też to, że ten ruch będzie taki, można powiedzieć, półokrągły, tak żeby właśnie zaokrąglić, żeby pracować dziewięćdziesiąt do kształtu głowy. I zauważ, że wylatuje właśnie coraz wyżej i jeszcze wyżej. I tym sposobem właśnie mam ostrzyżone, e, ostrzyżone pierwsze pasmo, które będzie moim pasmem pamięci dla całej długości. Fantastyczne jest to, że właśnie nie tracimy dużo włosów, a uzyskamy fajną, ale to fajną lekkość. Dobra, wybieram kolejne pasmo. Tutaj będziemy pracować na mandarynkę albo na pizzę. Także dookoła głowy wybieramy sobie separację. Tu widać pasmo pamięci i robię dokładnie to samo. Im będę szedł w kierunku prawej strony, można, yy, znaczy no, znowu chciałem powiedzieć, powtarzam się teraz, ale im będę szedł w kierunku e, prawej strony w przedziałka, e, pro, przedziałka tego promienistego od ucha do ucha, tym będę ścinał więcej włosów. Ważne, żeby też je dobrze wyczesać.
Ok. Pierwsza, pierwsza strona za nami. Świetnie, mogę sobie zobaczyć, jak to mi się to układa, ale jest dokładnie tak, jak chcę. Mamy właśnie lekkość, już ją, już ją tutaj widzę. Włosy tutaj zaczynają mi się fajnie układać. Nie będzie już tego ciężaru. Zresztą teraz to widać, popatrzcie, jak tu jest dużo włosów, w sensie takich długich, jakie one są ciężkie, a co się dzieje po tej stronie, jak te włosy zaczynają tutaj fajnie się układać. Także przechodzę na drugą stronę i dokładnie robię to samo. I co tutaj będzie tak samo mega istotnego, że w dalszym ciągu stoję z tej samej strony, czyli w dalszym ciągu strzygę tak samo jak strzygłem prawą stronę, czyli nie zmieniam sobie lokalizacji, nie ścinam nagle teraz z drugiej, z drugiej strony, nie popełniajcie tego błędu, lepiej w tym momencie pracować dokładnie tak samo jak z prawej strony, tak samo pracować z lewej strony. Pamiętaj, odbicie lustrzane to jest najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o symetrię. Także przechodzę sobie, ja się muszę tylko przesunąć i strzygę kolejną separację. Pamiętaj, czystość pracy jest bardzo, ale to bardzo ważna. Jeżeli nie wybierasz czysto separacji, to lepiej jest e, powtórzyć, lepiej wyczyścić sobie jeszcze raz i dobrze przeczesać separację z boku, która Ci przeszkadza. No i super, mamy ekstra. Jest zrobiona jedna i druga strona. Czego tutaj nie da się zrobić, to nie da się tutaj zrobić e, sprawdzenia tego na zasadzie właśnie krosowania, ponieważ mamy strzyżenie na okrągło. Także nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Co najwyżej możemy sobie wziąć dwa, e, dwa pasma włosów w podobnej wysokości, tak żeby skontrolować, czy aby na pewno mamy dobrą e, długość, czy jest symetrycznie. Mam symetrycznie, także to mi wystarcza.
do tego, żeby móc przejść do następnych sekcji. Przechodzę teraz do następnych sekcji właśnie lewego oraz prawego boku. Także zrobię sobie tutaj przedziałek taki delikatny, tylko centralny z tyłu głowy, tak żeby sobie oddzielić jedną i drugą stronę. Chodź, zobacz. I w tym momencie pozostało nam tutaj ostrzyżenie tych części z przodu. Także ta, ta szerokość jest tutaj dosyć wąska, nie mam tutaj dużo włosów, także podzielę sobie to maksymalnie na dwie e, separacje i wybiorę sobie całe pasmo włosów. I teraz tak, jeżeli zajmuję się tym przodem, akurat w tym momencie stanę sobie od środka, czyli od wierzchołka, od tej długości, którą mam tutaj. E, dlatego, żeby móc sobie skontrolować długość, która będzie mi tutaj opadać do przodu. Co prawda i tak będę chciał pracować dziewięćdziesiąt do kształtu głowy, ale sobie będę, zacznę sobie właśnie od góry. Mam tutaj pasmo pamięci, jak widzisz. Jest ono widoczne i w tym momencie śmiało będę strzygł właśnie do tego pasma pamięci dziewięćdziesiąt do kształtu głowy, jadąc równolegle też z przedziałkiem, może nie z przedziałkiem, jadąc też równolegle, no tak, i z przedziałkiem, ale też właśnie z moim pasmem pamięci. I tutaj ta długość, widzisz, ona mi tutaj pozostanie i będę, będę ją tutaj miał, mam ją kontrolować. Ponieważ tutaj nie mieliśmy tego podziału tak jak wcześniej, więc w tym momencie przez to, że mam całą, całe jedno pasmo, dlatego ścinam właśnie od góry, żeby móc skontrolować tą długość. Ponieważ nie miałem tego oddzielonego, nie miałem tego podzielonego na dwie jeszcze dodatkowe sekcje, co w tym momencie było bez sensu, żeby to robić, więc nie ma takiej potrzeby. I wybieram sobie ostatnie pasmo i również dziewięćdziesiąt do kształtu głowy z całym też pasmem. Widzisz, jest cały czas pasmo pamięci. Fantastycznie. Ok, i długość mi tutaj, długość mi tutaj została, długość mi tutaj opada. Przechodzę do drugiej strony i teraz, jak widzisz, muszę przejść sobie właśnie z przodu, stanąć przed klientką, tak żeby mi było dobrze pracować również właśnie od wierzchołka do boku, kontrolując całe strzyżenie. Ok, mamy ostrzyżoną jedną i drugą stronę. Co teraz muszę zrobić? To jeszcze zadbać o długość, ponieważ tutaj o tę długość nie zadbałem. Także jeszcze raz sobie wybiorę e, pasmo e, włosów. Tutaj mogę zrobić to za przedziałkiem promienistym.
Jedną i drugą stronę. Przeczeszę sobie te pasma do włosów, tak żeby zobaczyć długości. Jak widzę, widzę teraz długości są symetryczne. Możesz to też zobaczyć. Pewnie to widać z tej perspektywy z lustra. Chyba że też podjedziesz, to widać właśnie, że tutaj mamy symetrię i mamy równo, ale zależy mi na tym, żeby skontrolować tą długość, która tutaj jest. Także myślę, że wszystkie włosy muszę sobie przeczesać i wyrównać długość z jednej, jak i z drugiej strony. Ok, mega. Ok, lecimy z grzywką. Najważniejsza informacja co do grzywki. Pamiętaj o tym, że grzywka się uniesie. Czyli mamy kręconą grzywkę, która się nam uniesie, ona będzie krótsza. Jeżeli ja ją ostrzygę sobie gdzieś na tej wysokości, no to będziemy ją bardzo mieć, ale to bardzo krótką. Także musimy wziąć to pod uwagę. Lepiej jest później ewentualnie dociąć sobie grzywkę, niż teraz ją ostrzyc za krótko. Więc ja bym chciał na ten moment zrobię sobie gdzieś taką linię do wysokości tutaj może nosa, myślę, że minimalnie powyżej wierzchołka nosa i ostrzygę sobie te, te włosy. Ja tutaj użyję sobie techniki slaj-, ślizgu, slajdu i, te, i taką techniką sobie ostrzygę tą grzywkę całą, ponieważ ja chcę mieć tutaj odrobinę lekkości, chcę mieć ją odrobinę wycieniowaną. Wszystko zrobimy sobie na prosto, ale z takimi, można powiedzieć, nierównościami. Nie przejmuję się tym, czy ta grzywka jest idealnie jednej długości, bo nie o to chodzi w tym momencie. O, super. Mogę sobie też jeszcze zabezpieczyć się i na przykład te boki, które tutaj mam, zrobić odrobinę dłuższe w razie W, żebyśmy ich nie mieli też za krótkich. Jak coś, to zawsze, ale to zawsze mogę to dociąć. Bo ta grzywka nam też się uniesie. O, ale już to wygląda, już to wygląda fajnie, tak jak chciałem. Także pomału, spokojnie, dużo obserwacji, czy to jest ta długość, którą chcemy. Ale już widzę, że jak te włosy mi się uniosą, to one po prostu odsłonią nam twarz i odsłonią nam oczy. I też sobie zachowam odrobinę dłuższe, czyli taka, można powiedzieć, prosta, a zarazem uciekająca grzywka na boki, ale nie otwarta, czyli ona jest bardziej w tym momencie zamknięta. Czy ona cała pójdzie na bok, czy, czy nie pójdzie na bok jakkolwiek. Ona ma tutaj sobie po prostu gonić na czole. Dodam jej jeszcze odrobinę lekkości poprzez takie nierównomierne wycieniowanie.
Dzięki temu, że robię tutaj taki dodatkowy ślizg na tych włosach, to uzyskujemy lekkość, która spowoduje, że włosy będą się nam jeszcze lepiej kręcić. Klientka jeszcze zapytała mnie też, czy właśnie ta grzywka, jeżeli będzie prosta, jeżeli by ona chciała sobie wyprostować, czy będzie fajnie wyglądać. Zdecydowanie tak, również to będzie fajnie wyglądać, jeżeli te włosy zostaną wygładzone, wyprostowane. Zauważ też, że chcę odrobinę mieć bardziej połączoną tą grzywkę, więc tutaj ten element też sobie wycieniuję, ponieważ zauważ, że w tym momencie jest delikatna różnica między grzywką a bokami, więc ten element też sobie delikatnie wycieniuję po to, żeby to się mi wszystko tutaj bardziej i lepiej łączyło. O, widzisz, tak jak teraz. To i tak się nam fajnie skręci, ale na tym nam w tym momencie teraz bardzo zależy też, żeby już teraz na tym etapie móc to połączyć. I z jednej, jak i z drugiej strony. No i widzisz, ta grzywka to była najważniejszym elementem. Zrobiłem ją praktycznie w ciszy. Za, ma, za dużo nie powiedziałem, ale mam nadzieję, że wszystko wyciągnąłeś to, co chciałem pokazać. E, to było naj-, to był najważniejszy element naszego strzyżenia. W tym momencie przejdę do suszenia i do stylizacji i zobaczysz finał tej fryzury.
Mm, don't shake.
No i widzisz, mamy właśnie finał, tak to właśnie wygląda. E, grzywka jest kapitalna i widzisz, że w tym skręcie wydobyliśmy, wydobyliśmy ten skręt tych włosów. Skręt jest właśnie dzięki produktom oraz też dzięki dyfuzorowi mamy ten skręt wydobyty i grzywka właśnie jest bardzo taka delikatna i subtelna. Tak jak na zdjęciu, tak chcieliśmy się zainspirować. No, ja jestem bardzo zadowolony, moja modelka jest zadowolona, Zola jest zadowolony. Ciekaw jestem, co Ty o tym myślisz. Daj znać w komentarzu, czy ta metamorfoza, ta zmiana Ci się podobała i czy też może taką chcesz.